Cześć. <laughs> Siema, witajcie. Niektórzy na to naprawdę długo czekali, ale jest mój ryj. Słuchajcie, jest sprawa wybicia się mojego na YouTubie. Nigdy nie udało mi się przekroczyć 165 subskrypcji. Dopiero ostatnio, wczoraj tam czy przedwczoraj, 166 subskrypcji mi wbiło i dzień później 167, więc jest super. Nigdy nie miałem takiej liczby. Niby to nic i w sumie słabo nadal, ale jednak fajnie, że powoli idziemy do przodu. Słuchajcie, do końca 2021 roku chcę wbić 1000 subskrypcji. Przydałoby się wreszcie rozwinąć ten kanał, ponieważ potencjał mam ogromny, mam fajną ekipę, nawet kilka fajnych ekip mamy, dlatego wypadałoby w końcu coś zdziałać, coś zrobić. Słuchajcie, jeśli ten film się nie przyjmie, to kasuję go i już nigdy mojego ryja nie będzie. Nie, no nie wiem, zobaczymy. Ale ogólnie liczę na to, że będzie dużo łapeczek, dużo fajnych komentarzy. Dlatego, że chciałbym wreszcie coś zacząć nagrywać z kamerką dla was, czajcie. Ambicje są, ambicje są i liczę na to, że jak będę pokazywał się w kamerce, to będziemy szybciej się rozwijać po prostu, o to mi chodzi. Też dlatego postanowiłem nagrywać z kamerką, że mam już auto, prawo jazdy jest robione, już zrobiłem wszystkie jazdy, mam już za sobą i zostały mi tylko egzaminy, więc jak zrobię już te egzaminy, to będę mógł jeździć autem. I chcę pojechać do wielu moich znajomych, na przykład do Wilczarza, bo stawiam mu piwo za to, że mi kupił DLC do Dead by Daylight Wiedźmy i to ma obiecane. Też do innych osób będę chciał pojechać, więc nie chcę, żeby mieli niespodzianki, więc od razu wolę się już teraz pokazać i też do widzów. Słuchajcie, dodałem zakładkę dyskusja na moim kanale, żebyśmy mogli tam pisać. Zachęcałem wcześniej ludzi do tego, żeby wbijali do mnie na Discorda, ale nie każdy ma Discorda, dlatego piszcie na dyskusji. Jeśli macie zły dzień, napiszcie tam, wyzywajcie cokolwiek was dzisiaj wkurzyło, cały świat najlepiej. Piszcie, co wam ślina na język przyniesie, nie ma żadnych banów, nie ma żadnych ograniczeń, nie dostaniecie żadnego bana ani nic. Możecie pisać wszystko, wszystko. Na Discordzie jeszcze nawet możecie wysyłać wszystko. Jeśli macie Discord, mój party premium, to już w ogóle możecie wysyłać wszystko. Pozdrawiam tych, co mają. Dobra, jeszcze coś ze zmian, jeszcze coś ze zmian. Słuchajcie, 70% osób około ogląda na telefonach filmy na YouTubie, dlatego postanowiłem, że będę robił bardziej czytelne miniaturki, prostsze, takie, żeby każdy wiedział, o co chodzi. Na przykład jak te miniaturki teraz z CS-a, to mi się one bardzo podobają, bardzo mi się przyjemnie robi. Według mnie są dosyć ładne i są takie prościutkie, każdy może mieć z nich ubaw i sobie wejść do filmu Mam nadzieję, że wam się spodobają. Filmy z CS-a już coraz częściej. Tyle osób już do mnie pisze, żebym solówki z nimi zagrał, że kurde, lecimy z tym CS-em, bo wiem, że wam się podoba. Zrobią mi dobre liczby, CS robi mi dobre liczby, więc lecimy z tym. Jeśli macie jakieś pytania co do filmu, co do mnie, co do czegokolwiek, albo zrobimy Q&A, to jest pierwsza opcja, albo piszcie w komentarzach. Jeśli będzie mało pytań, to odpowiem w komentarzach. Jeśli będzie dużo, mam nadzieję, że będzie jak najwięcej, to robimy Q&A z twarzą. Tak. Jeśli chcecie pospamować sobie i nie wiecie gdzie, to zapraszam do komentarzy, gdyż komentarze bardzo dużo dają co do zasięgów. Kiedyś miałem pod filmem około 15 wyświetleń średnio, może jakieś 10, coś koło tego. Ziomek mi napisał z 80 komentarzy i ten film od razu miał 80 aż wyświetleń, więc jeśli chcecie sobie pospamować, nudzi wam się, będę bardzo wdzięczny. Nie ma czegoś takiego, że ban jest za spamming. Spamming to jest super rzecz u mnie w komentarzach, gdyż to pomaga się nam rozwijać. Nikogo nie będę banował za to, ani usuwał komentarzy. Jeśli chcecie, żeby seria z kamerką przetrwała, to napiszcie o tym w komentarzu, a przypnę wam serduszko. Na tyle w dzisiejszym krótkim vlogu, czy jak to nazwać, filmiku z kamerką, pierwszym w życiu. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni i goście, lecimy z tym, rozwijamy się. Piszcie komentarze, zostawiajcie łapeczki w górę, udostępniajcie film. O, wszystko róbcie. Jak miło jest wreszcie sobie wychillować we własnym autku z widzami. Dokładnie. To cześć.